Witam serdecznie. Jeden z najstarszych weteranów Gromdy, ale nie mówię o wieku, tylko mówię o stażu. I rozmawiałem z Bickiem, on właśnie podkreślił to i ja też podkreśliłem, że to jest fajna walka, bo tak naprawdę Bicek zyskuje popularność, bo jesteś niezwykle popularną postacią, jeśli chodzi o Gromdę, kojarzoną z Gromdą, zresztą dzisiaj było to podkreślane, ale musisz na ten moment zapomnieć o popularności i trzeba będzie bić.
Ja wiesz co, ja nie patrzę na to, czy jestem popularny, tylko że ja przyjeżdżam się bić i robić dobrą robotę. I bardzo się cieszę, że to jest Bicek, że nie dostałem jakiegoś zawodnika, który wiesz, nic nie wniesie do mojego serca, a Bicek jest bitny. Uważam, że jest bardzo dobrym zawodnikiem i jestem zadowolony, że to jest on. I zweryfikuje nas ring.
Właśnie, bo ty troszeczkę przerwy miałeś w ostatnim czasie. Na co poświęciłeś ten czas? Bo tak, walczy też Słomka, z którym trenujesz, tak?
Tak.
I to jest jakaś trudność, czy raczej plus, bo żeście mogli razem gdzieś tutaj przygotowywać się do walki? Chociaż stylowo nie walczysz tak jak Don Diego.
Ja walczę, ja trenowałem cały czas do 19, trenowałem do 20 z Kubą. Może troszkę mniej do poprzedniej walki, jak walczył Joker, no bo gdzieś tam były trudności z tym zdrowiem, ale już wszystko jest wyjaśnione, wszystko się wyleczyło, zaleczyło. Lekarze pozwolili mi walczyć. Miałem jedno badanie, później miałem drugie badanie. Cały czas było to kontrolowane, bo mógł się nie zgodzić kardiolog, mógł się nie zgodzić neurolog, ale wszystko jest tip-top, na dobrej drodze i jedziemy z pociągiem jutro i walczymy.
Właśnie, Bicek to jest rywal, który dla ciebie jest wygodny, no bo jednak tak, ma niezłą technikę, nieźle się pokazywał tutaj na Gromdzie już i tak naprawdę jest niebezpieczny.
Każdy jest niebezpieczny na gołej pięści. Uwierzcie mi, że każdy jest niebezpieczny. Racing Bull też był niebezpieczny. Leżałem 3 razy i dałem radę. Uważam, że wie, że każdy z nas, kto wchodzi do Gromdy, wie, na co się pisze. I dajemy fajne walki i wiesz, i właśnie tu teraz zweryfikuję ring, na ile jest twardy Bicek, na ile jestem ja twardy. Ja wiem, że dam całe serce, Bicek tak samo, bo jest kompletnym zawodnikiem, jest silnym, jest dynamicznym, lubi się bić, lubi wymiany, a ja lubię takich zawodników, którzy lubią wymiany.
Trzeba po prostu mądrze jutro zawalczyć i słuchać się trenera.
To raczej będzie walka na dystansie, czy po prostu piec od razu i wymiana za wymianą?
To wszystko wyjdzie jutro w praniu. Wszystko wyjdzie w praniu. Nie będę sobie układał żadnego, wiesz, jakiegoś tam układanki na walkę, bo wszystko później zawsze wygląda inaczej, jak wchodzimy do ringu, nie?
Tak, słyszałem o tym, że właśnie jest inaczej zupełnie, kiedy wcześniej coś planujesz, a potem wychodzisz i jest zupełnie inaczej.
Lepiej nie planować, tylko zrobić fajną robotę. Co wyjdzie, jak wyjdzie, no to na tym się trzeba skupić i mieć w sobie spokój taki i skoncentrować się na zawodniku, nie zajmować się niczym innym, tylko właśnie tylko Bickiem jutro.
Bickiem, ale też Słomka walczy o pas. Jutro skończysz, będziesz mógł już spokojnie oddać się oglądaniu temu, co robi Słomka w walce o pas. Jakie jest w ogóle twoje oczekiwanie? Bo trzeba przyznać, że on wygląda monstrualnie, silny, mocny, mówię o Słomce i bardzo spokojny był dzisiaj podczas tego face to face'a.
Jest bardzo dynamiczny, szybki, potężny i ma niesamowitą siłę uderzeń. Na pewno to jutro odczuję Don Diego i uważam, że ten mur, który tak stawia poprzeczkę zawodnikom, przebije go jutro Kuba.
Zakopiański mur.
No, dokładnie.
Powodzenia jutro, dajcie dobrą walkę, wszystkiego.
Nie dziękuję. Oglądajcie wszyscy jutro Gromdę i to będzie naprawdę rewelacyjna Gromda.
Dziękuję bardzo, dzięki.